Mamy nadzieję, że nie spaliście. <laughs> Kolejny utwór, ponownie Zbyszek Łapiński. Powrót w rodzinne strony. Tak nazywał się obraz, który zainspirował Jacka do napisania tego tekstu. Obraz autorstwa Jacka Malczewskiego. Powrót z Syberii. Po rudej ziemi grabarz żuk pomału swą kulę ziemską ku jej losom toczy. Po rudych kudłach umęczone fauny drapią się chyłkiem, ocierając oczy. Doniosły tutaj moje sztywne zwłoki, abym obejrzał to, co dał mi wyśni. Dwór opuszczony, deski w miejsce okien, ciszę tak wielką, że słychać ruch myśli. Tutaj był kiedyś Rzym mój, Grecja moja, w świątyniach Stodu mieszkał bogów zagon. Tu stojąc w, w pozłocistych zbrojach, na moje walki patrzyli z powagą. Tutaj ukryłem srebrnostrunną lirę, która się stała duszą tego dworu. Tutaj indykom czytając Szekspira, drżałem u losu swego Elsynoru. W tumanach kurzu tańczyły rusałki, nimfy w dziewannach uwodziły wzrokiem, a ja, Don Kichot, wciąż niesyty walki, krok ten mierzyłem małym groziennym krokiem. Potem mnie długo, długo tu nie było. I oto wracam z najdalszej podróży, stamtąd, gdzie nic się z marzeń nie spełniło, tu, gdzie najgorsze sprawdzają się wróżby. W martwych pejzażach z Skrzydłem ptak niestrzepnie, zgwałconej nimfie grobem szara łąka. Wróżka mych losów milknie, głuchnie, ślepnie. Na fałdy czeka wrzaskliwa nagonka. Ręka poprawia obsunięty całun, zimne powieki nasuwa na oczy. Po rudej ziemi grabarz żuk pomału swą kulę ziemską ku jej losom toczy.